Cześć, ja jestem Kamil, to jest dziewiąty odcinek serii Zagrajmy Valiant Hearts The Great War. Rozpoczynamy możliwe, że przedostatnią misję w trzecim rozdziale. Znaczy no etap w trzecim rozdziale. A czy jest coś? Nie ma. Gdzie się nagrywa? Nie gadaj, że się nie nagrywa. Nie no, nagrywa się. To dobrze. Co to jest? Bitwa nad Somną. Bitwę nad Somną rozpoczęli Brytyjczycy z nadzieją wyciągnięcia Niemców z Verdun i przeprowadzenia decydującego uderzenia. 15 września 1916 roku po raz pierwszy w walce wykorzystano czołgi z floty 49. Maszyn typu Mark I tylko 18 było sprawnych i ostatecznie jedynie 5 zostało użytych. Bitwa nad Sommą zakończyła się pod koniec listopada. W sumie życie straciło 650 tysięcy niemieckich, 420 tysięcy brytyjskich i 195 tysięcy francuskich żołnierzy. No kurde. To jest do odnalezienia trzy przedmioty. Oj tak. Czołg Mark I. Budowane w tajemnicy czołgi nazwę zawdzięczają brytyjskiemu fortelowi, który miał ukryć prawdziwe przeznaczenie sprzętu przed wrogiem. W oficjalnych dokumentach pisano o urządzeniu do przewozu wody. W języku angielskim słowo tank oznacza słowo zarówno cysternę, jak i czołg. Dla rosyjskich żołnierzy pierwszy wyprodukowany model Mark I miał ogromny wpływ psychologiczny, efektem czego gdy czołgi docierały do okopów, te były przeważnie puste, jednak Niemcy za szybko nauczyli się, jak sobie z nimi radzić. Co więcej, pojazdy te były wówczas bardzo zawodne, a warunki w nich panujące bardzo ciężkie. Okej. Mogę jeszcze zobaczyć.
Widzę, że tu nic nie ma. Albo jest i tego nie widzę. Dobra, wchodzimy w czołg. Mogę jeszcze wyjść? Nie mogę. Oj, dostałem. W ogóle teraz te misje są jeszcze świetne, jeszcze lepsze. Znaczy, no nie mówię, że następne, że poprzednie były słabe, tylko kurde. Etap z czołgiem. Jak dla mnie złoto. O nie, straciliśmy czołg. Najgorzej. O ty szmato. Chwila, przeczytamy. Kurde, <laughs> telegraf z Nowej Zelandii. To chłopiec stop, Brian stop, matka i syn w porządku stop, tęsknię stop. Właśnie, musimy... A! Mieliśmy to wyłączyć, zatrzymać, dobra. Nie, przepraszam, zapomniałem. Nie wiem, czy wspominałem, ale po Valiant Hearts będzie Uncharted 4. Możliwe.
Możliwe, że Uncharted 4. Po Valiant Hearcie. Po Valiant Hearts. Po Valiant Hearts. Nie umiem mówić. O. Pamiątka z konkursu wojennych historii. Mapa okolic Hollebeke, Belgia. Anzac, Albert Smith, pradziadek zwyciężczyni konkursu Jessica Smith w latach 1915-18. Służył w 7. Batalionie Anzac, Australian and New Zealand Army Corps, Korpus Armii Australii i Nowej Zelandii. Na mapie widoczne są pozycje oddziałów Anzac, drogi bezpieczne i nie pozycje wroga oraz cele ataków. Albert Smith został w tych okolicach postrzelony w bark, jednak przetrwał wojnę. Dziękujemy Jessice za podzielenie się z nami tą wspaniałą bohaterską historią z czasów Wielkiej Wojny. Wszyscy chcą. Czekaj, mogę wyjść? Mogę wyjść? Nie mogę, szkoda. Tam chyba ostatni przedmiot był. Okej, 8 minut mamy. 8 minut. Mamy 8 minut odcinka. Okej. Ty co, nie idziesz? Oho. Ja ten moment pamiętam doskonale. Bardzo lubię ten moment.
Zum Angriff! Vorwärts!
Nie wiem czemu mam... Nie wiem, czy to tak powinno być. Ale trudno. Mówiłem, że krótki.
After too many missteps and too many battles lost, Baron von Dorf was demoted and moved far from the front lines. For him, a fate worse than death. January 18th, 1917. Emil, still bedridden, beseeched Anna to travel to Saint-Mihiel to find his daughter and share the sad news of Karl's death. Anna set off immediately.
O Jezu. To ten moment. O Jezu. Jak mówiłem, te dzienniki nie będę czytał. Zima była bardzo surowa dla żołnierzy w okopach, którzy cierpieli z powodu ciągłego wyziębienia i wilgoci. Kiedy temperatury na froncie zachodnim często spadały poniżej zera, wielu z nich trafiało do lazaretów z odmrożeniami, które mogły prowadzić do amputacji. Bardzo ważne było zatem utrzymanie suchych stóp. Tam na razie chyba nie mogę. Chyba mogę wyjść. O, że Karl zmęczony.
Przepraszam, że przerywam, ale muszę zobaczyć, ile odcinków, ile minut.
Merci beaucoup. Merci beaucoup.
Dobra. Możemy się przebrać. A nikt nas nie rozpozna? Aha, nie rozpozna nikt. Nie rozpozna nas nikt, dobra. Jest tu coś? A pytanie, no jest tu. Tu jest coś do zebrania.
Exhausted, starving, Carl realized he'd never reach Saint-Mihiel.
Mam nadzieję, że wiertaki nie słyszycie.
His strength fading, destiny still had one more surprise in store. They were only about 20 miles from Saint-Mihiel when their hopes were again dashed.
Okej. Zanim... Aha. Tam jest znajdźka. Musimy tam iść. <laughs> Znaczy, no musimy. No dobrze, dobrze, tylko daj mi się rozejrzeć. Aha. Oj, znam to. O kurde, znam ten moment. Czekajcie.
Kurde. On jest strasznie trudny. Jak dla mnie. Wyjść. Kurde. No właśnie, bo mogą nas zobaczyć. Musimy po tamto iść. Teraz... Okej, nagrywa się.
What? Hey, what? Hey, what? Hey, auf!
Dobra, teraz możemy swobodnie iść. Okej, co to jest? Worek otrębów. Pszenica była trudno dostępna, więc makę na chleb... <laughs> Mąkę na chleb wytwarzano z otrębów. Otręby pszenne są ciemne i składają się głównie z błonnika, lecz zawierają także duże ilości witamin i minerałów. Dzisiaj są nieodłącznym elementem diet wysokobiałkowych, błonnikowych. Dawniej były po prostu symbolem ciężkich czasów. Okej. No dobra. Kop tu. Co to jest? Kazułem pod oknem. Czapka francuskiego żandarma. Francuzy żandarmi wypełniają także obowiązki żandarmerii wojskowej. Pilnowali, by żołnierze przestrzegali prawa wojskowego i zachowywali się odpowiednio na froncie. Nie wiem, po co mi... Aha. A może piesio weźmie? Trzymaj. Może teraz wejdzie. Tak, wejdzie.
Fais le tour, gringalet.
Okej. Coś... Aha, ja muszę być tamtym, dobra.
Mnie zastanawia po cholerę mi. A co mi da przebranie się? No właśnie. A co ten pies robi? Dobra, idziemy. Powinniśmy iść tu. Masz. Bierz. Bierz to. Okej. Uuu, jaka ładna. <laughs> Pocztówki z wizerunkami uwodzicielskich kobiet wysyłano na front. Żołnierzom na front. Były one bardzo popularne wśród wojaków. Okej. Patrzcie, jak mi salutują. Znaczy co? Dobra, bierzemy. Okej, nic tu nie ma. No kurde, 20 minut odcinka mamy. I zastanawia mnie to, czy skończymy tą grę w 11 odcinkach. No bo jakby tak było, to by... To od razu mówię, że Uncharted 4 nie będzie od razu przy ostatnim... Tak samo z ostatnim odcinkiem. Znaczy co? No wiecie, o co mi chodzi. O cholera! Nie cierpię tego etapu. Czy on jest fajny, ale trudny jest.
Dobra. Idzie czołg. I uwielbiam to, że przy etapach z taksówką dobrze się wgrywa muzyka. Wiecie, o co mi chodzi. Mam nadzieję, że wiecie, o co mi chodzi. O shit! Dobra, o kurde. Dobra. Fuck. No i etap no i wszystko od początku. A nie. Nie od początku. Bardzo dobrze. Bym się zesrał, jakbym od początku musiał. Kurde, sam rozwaliłem sobie auto. Dobra. Myślałem, że on nie wybuchnie. Masz, śmieciu. Nagrodę. He. Kurde.
No jak ja dostałem? O ty! Przechytrzył mnie. Dobrze, że nie od początku. Wkładaj mu ten granat. Granat dynamit. Dobra, udało się.
Saint-Mihiel. At last.
No i skończyliśmy, moi drodzy, trzeci rozdział. Został nam ostatni. Rozdział czwarty, Drewniane krzyże.
Their euphoria was short-lived. Intercepted by German troops who still held Saint-Mihiel, Karl and Anna were led to the officers' quarters for interrogation. Karl was sent back to fight for the Germans, while Anna was sent to the infirmary to care for soldiers. On April 8th, the French forces launched an assault on Saint-Mihiel, an opportunity that Karl would not let slip by.
Kupowałem sobie. Dobra, wiecie co? Myślę, że możemy tu skończyć. Więc to następny odcinek możliwe, że będzie przedostatni. Niestety. Więc no co, mam nadzieję, że się wam podobało. No i do zobaczenia. Możliwe, że w przedostatnim odcinku z Valiant Hearts The Great War.